Witajcie moi drodzy na kanale RodzINNE Sprawy. Dzisiaj znów chciałam Was zabrać na spacer do dwóch sklepów. Chciałabym pokazać Wam tym razem sklepy stacjonarne z tańszymi mozaikami diamentowymi. I najpierw zabiorę Was do sklepu Tedi, gdzie już robiłam recenzję mozaiki z tego sklepu, a potem do sklepu Action. Więc zaczynajmy! Tak wygląda ścianka, na której są mozaiki diamentowe w sklepie Tedi. Więc najpierw krótki rzut oka na całość, a potem będziemy oglądać po kolei. Zaczniemy od tych mozaik, które mają rozmiar 40 na 50 i kosztują 23 zł. Pokażę Wam, jakie tutaj są wzory. Więc mamy takie kolorowe drzewo. Tak wygląda. Jeszcze mamy kaktusa kolorowego. Tutaj mamy bardzo dużo białego. Nie ruszaj tego, żabko. Ten wzór już znacie, więc omijam. Różowa droga. <clears throat> Tak się prezentuje. Co jeszcze mamy? Samochód na tle różnych budynków. Białego kotka z motylkiem. Czy jeszcze coś znajdziemy? Jeszcze jest taka pantera. Słuchajcie, taką panterę myślę, że chętnie bym wzięła, bo będzie pasowała do mojego zestawu z dzikimi kotami. Zobaczcie, jeszcze mamy taką panterę. Tak wygląda. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. Znowu ten zestaw, więc może zakupimy. Tymi rozmiarami 40 na 50 możemy też znaleźć mniejsze zestawy. Tutaj jest na przykład 30 na 40. O.
Więc jest taki widoczek, taki flaming, również rozmiar, to jest 30 na 30 akurat. Takie koty, tylko to jest, słuchajcie, mozaika za 24 zł, ale ona jest nie do wyklejania w całości, tylko częściowo. Podobnie jak ta sowa. Zobaczcie, też tylko wyklejanie częściowo. To już Wam pokazywałam. Panda. Panda jest również do wyklejania częściowego. I tak samo konik. Co jeszcze jest? Jeszcze są takie małe za 8,50 rozmiary. Gdzie tu jest rozmiar? Nie widzę. A jest. 21, no 20 takie na 30 mniej więcej. Wyklejanie częściowe. I jeszcze wersja z różowym motylkiem. Diamond painting dla dzieci. Można też sobie zrobić diamond paintingowy bryloczek. I jeszcze jest takie coś, co nie wiem, jak to wygląda. Jeszcze tego nigdy nie widziałam. Zestaw wydaje mi się z całkiem dużymi diamencikami za 15 zł. Delfinki. I jeszcze takie motyle. Do wyklejania częściowego jeszcze jest taki kotek 14 zł. Za 14 zł mamy również wyklejanie częściowe, taki wzór, motyle, rozmiar 30 na 20, więc pewnie taki jak tutaj widzicie. Również dla dzieci jednorożec do wyklejania za 12 zł. I za 24 zł wyklejanie częściowe, taka mandala, ale od razu na ramię. A teraz czas zobaczyć, co znajdziemy w Action. Tutaj mamy mozaiki diamentowe w większym rozmiarze 40 na 60. Zobaczcie, takie piękne konie. Tak wygląda z tyłu i mamy naprawdę imponującą liczbę kolorów. Prześliczny zimorodek. Bardzo mi się podoba.
I również z tyłu informacja o liczbie kolorów. I jeszcze z neonowymi diamentami taki bukiet kwiatów, też bardzo ładny, na czarnym tle, eleganckie. Tutaj liczba kolorów nieco mniejsza, ale wszystko bardzo ładnie wygląda. A tutaj jeszcze taki piękny motylek z diamentami w różnych kształtach. O, i zobaczcie, nawet ma bardzo dużo, bo aż 5 diamentów w innym kształcie. Znaczy większe, okrągłe i jeden podłużny. A tutaj już mamy mniejszy rozmiar, 30 na 40, piękne koniki w zagrodzie. A tutaj mamy coś dla dzieci. To już Wam pokazywałam na innym filmie, jak takie zestawy wyglądają w środku. A tutaj jest dużo więcej wzorów. Mamy jeszcze takiego jednorożca, akurat dla dziewczynki. Chociaż niekoniecznie, czemu i nie dla chłopca. Uroczy lampart, gepard, jakaś taka panterka, smoczek. Smoczka mam w domu. Cudowna żyrafa i jeszcze taki różowy jednorożec. Dla dzieci też są takie mniejsze mozaiki do wyklejania częściowego. Tutaj jest zdecydowanie mniej tych diamencików, więc myślę, że będzie się to wyklejało znacznie szybciej. Więc mamy takiego Pegaza, jednorożca znowu z motylkiem i z kwiatami w grzywie. Co jeszcze? O, dziewczynkę z, nie wiem, z wróżkami chyba. I takie dwie dziewczyny z małym pieskiem. I tutaj w innej stylizacji. I jeszcze takie.
Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że moja wycieczka do dwóch sklepów Wam się podobała. Znajdziecie w nich zarówno mozaiki w większym, jak i mniejszym rozmiarze, a także różne propozycje dla dzieci. Więc jeżeli chcielibyście powyklejać rodzinnie, no to myślę, że jest to też ciekawa opcja. Myślę, że od czasu do czasu będę robiła takie wycieczki, żeby Wam pokazać, jakie są nowości w tych sklepach, abyście mogli ocenić, czy warto tam się udać, czy nie. A teraz dzięki Wam za wspólną wycieczkę do sklepów stacjonarnych z mozaikami i do zobaczenia. Pa!